Siemaneczko, z tej strony Słodki Torcik i dzisiaj będziemy, dzisiaj będę, no nie będziemy, tylko będę otwierała, <laughs> pokazywała moje zabawki Fidget Toys, więc najpierw możesz się do tego dobrze przygotować. Oto już jestem przygotowana, tylko opaski założyłam, bo nie wiem co, bo nie wiem co zakładać, tak tylko mi się pomalowała, ale nie chcę. A więc weźmy pierwszą, nie, zabawkę Fidget Toys. Pierwszą zabawką jest taki oto woreczek z, z szamponem do włosów przezroczystym, brokatem i takim kluczykiem. Jest mega fajne. Opa, opa. Lubię to tak palcami dwoma robić. Dzisiaj tą zabawkę stworzyłam i mi się mega podoba. Więc no bardzo fajna jest. Tak wam powiem, lubię się nią bawić. Jak chcecie odcinek ze slajmami, to jak z mojej klasy osoby niektóre mówią, bo będzie najlepiej. Mówcie, czy chcecie slajmy, czy nie chcecie, bo ja mogę zrobić, tylko potrzebny mi jest klej. Bo slime bez kleju nie, niemożliwe. Chyba że glinkę bym zrobiła, no to oczywiście mogę zrobić. To później wam powiem, jak to się robi. Ta zabawka jest mega fajna, więc odkładamy ją na bok. W tym, to tylko jest takie pudełko. Tutaj mamy balon na serduszko. Bardzo ciężko mi się zawiązywała i mama mi to zawiązała. Z mydłem do ciała. Fajnie skacze, ale niezbyt to lubię, bo to jest twarde w takich balonach. Właśnie tego to jest coś, czego nienawidzę. Plum. <laughs> Plum. Będzie, będziemy robić akwarium dla Pet Shopa, więc oglądajcie mnie dalej, jak chcecie to zobaczyć, bo maska mi spada do jasnej. Mam skulisza, brat mi go wybrał i trochę już ma lata swoje, ale nadal jest fajny, więc to nie jest ocenianko, tylko pokazywanko. Jak chcecie ocenianko, to też możecie mówić. Dwa odcinki co dzień powinny być, więc jeszcze dzisiaj będzie spokojnie. Takiego balonika, którego robiłam też wczoraj w kąpieli, jak z tym gniotkiem z tego, z tym mydłem. I to jest od koleżanki z boksa. Miałam boksa otwierać na odcinku, ale zresztą stwierdziłam, że nie i ona też nie chciała, więc mam dwa z wodą. Chyba ten jest lepszy, bo ten tak jest mniejsza woda i po prostu większy i fajniej się go ściska niż tego. Ale no, to wy musicie ocenić, w kom- jeśli w komentarzach jak da mi się je włączyć. Bo czasami mi się włączają, czasami nie. No więc ocencie, który ładniej skacze. No chyba ten. Bo ten jest większy, ten do tego więcej wody nalałam, ale z tym miałam większy, większy problem.
Ale się takie balony łatwo zawiązuje, nie jak ty. Okej, kolejny to mamy pik, pika, pika, pika. Oj, źle zrobiłam. Pika. <laughs> Takie wyskakuje jak Pikachu, Pikachu. Hmm. Tutaj mam slajma też od koleżanki. Aha. Od mojej najlepszej best friends forever. Najlepsze przyjaciółki na zawsze. Tutaj jest taki slime. Fajny jest, ja się dzisiaj nim rano bawiłam. Z pudełku po... chyba po tuszu takim. Tutaj są moje odrozrywacze do szkoły. Mam tutaj takiego squisha, takie, takie jakby jedn, pojedynczy popit. I taką plastelinkę, takiego gościa, któremu możesz główkę wyciągać i coś, taki balonik z plasteliną. Okej, to jest mój jedyny popit, ale będę miała dwa prawdziwe. Ale na razie tym też się da bawić, jest fajny. Tu mamy squisha. Ten squish jest lepszy. Taka myszka. I on fajnie się odrasta jak normalny squish. Ui, no dobra. Tu mam slime, go nie będę pokazywać. O, to był chyba nie mój pierwszy, chyba trzeci popit. Czwarty, nie piąty? Z moich nie wysz... które mi nie wyszły popitów. Pyk, cyk i pyk. No więc tak. Jeszcze taki balonik z białym klejem i z wodą. Tutaj mamy, nie wiem jak to się zabawka nazywa, ale ona jest taka do rozciągania, do bawienia się na różne sposoby, tak w ręce. Nie wiem jak się ona nazywa, ale też jest mega spoczko. O, to jest mój Simple Dimple. Simple Dimple. Kozacki jest. Pyk, pyk, pyk. Z butelki plastikowe takie coś z kółka tego. I sobie to włożyłam tak. Oczywiście kolejną zabawką mamy coś takiego. Trzeba przesunąć kulkę. No i nie wiem, czy to nie jest fidget, ale mam tutaj takie coś, z czego zrobiłam te Simple Dimple. Takie coś po patyczku od lizaka z koralikami. Takie też taki jak tamten. I z koralikami, z plasteliną i taki gumiaczek do ściskania. A więc kończę odcinek, pa pa.